Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku recenzji figurek zwierząt. Wiem, że trochę minęło czasu od ostatniego odcinka, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dzisiaj pora na ostatniego bohatera mojej wersji Króla Lwa. I pewnie się zdziwicie, dlaczego akurat to jest właśnie ten bohater i ta konkretna rola. Ale za chwilę Wam to wszystko wyjaśnię, także spokojnie. I tym ostatnim bohaterem, tą ostatnią rolą jest ptak Zazu. I tutaj akurat Wam nie powiem, jakiego gatunku jest ten ptak Zazu w oryginalnym Królu Lwie, bo po prostu nie pamiętam. Ale jeśli ktoś z Was zna nazwę właśnie tego ptaka, który był Zazu, no to oczywiście może napisać w komentarzu, bo na pewno mi to bardzo pomoże. A w mojej wersji Zazu, jak widać, jest tukanem. I jak pewnie wiecie, tukany w ogóle nie żyją w, no, w Afryce, <laughs> tylko jak widać w tle macie dżunglę, bo właśnie w takich klimatach możemy spotkać tukany. I teraz właśnie chciałabym Wam powiedzieć, dlaczego właśnie wybrałam na rolę Zazu tukana. Otóż jest jeden, jest tylko jeden główny powód wybrania tego ptaka, a mianowicie jeśli chodzi o prawdziwy gatun-, gatunek Zazu w oryginalnym filmie, no to po prostu <laughs> ciężko byłoby mi znaleźć właśnie po prostu identycznego ptaka, który by odzwierciedlał właśnie prawdziwego Zazu, tego z filmu oczywiście. Bo jak już mówiłam, nie pamiętam po prostu gatunku tego ptaka i nawet gdybym bardziej się zagłębiła w poszukiwanie po prostu tego ptaka gdzieś w internecie, wiecie, jako figurki, no to pewnie ciężko byłoby mi to znaleźć, bo nawet jak szukałam jakiegoś odpowiedniego ptaka, no to ciężko było coś takiego znaleźć. Więc stwierdziłam, że wykorzystam to, co mam i padło właśnie do tego tukana. Wybrałam go też głównie dlatego, że jest po prostu mały, jest odpowiedniej wielkości, która by pasowała jednak do Zazu. Więc gdyby kogoś ciekawiło właśnie, dlaczego akurat sobie wybrałam takiego ptaka, a nie tak jak prawdziwy Zazu, no to macie tutaj odpowiedź i mam nadzieję, że jakoś mądrze to wyjaśniłam. Dobrze, całą historię Wam powiedziałam, jeśli chodzi o rolę tego ptaka w filmie Król Lew, a teraz pora na samą figurkę. Jak już wcześniej mówiłam, jest to tukan. Pochodzi on z firmy Schleich z roku dwa tysiące szesnastego. I jak widać, jest to bardzo mały ptaszek, bardzo mała figurka, ale za to bardzo detaliczna. Widać na nim wyrzeźbione wszystkie piórka, ma bardzo ładnie zrobione te piórka. Tak samo jeśli chodzi o jego dziób, to jest on taki ząbkowany, bym to nazwała. Zresztą widzicie tutaj na nagraniu, jak to wygląda, że właśnie na tym swoim dziobie ma taki jakby zrobione lekko ząbki. Ja niestety nie znam się za bardzo na ptakach, więc ciężko mi to jakkolwiek nazwać, ale powiedzmy, że tak to właśnie wygląda. Jeśli chodzi o sam wygląd, no to pewnie większość z Was wie, jak wygląda tukan, ale jest to, jak widać, ptak taki biało-czarny albo czarno-biały, jak to woli. Ciężko to w zasadzie określić. Natomiast to miejsce, gdzie jest oko na jego głowie oraz cały dziób jest żółto-pomarańczowy. I ja ogólnie bardzo lubię właśnie tukany. Uważam, że są prześlicznymi ptakami i głównie też dlatego kupiłam właśnie tą figurkę. Z tego co pamiętam, to kupiłam ją chyba stacjonarnie w Smyku albo w jakimś innym sklepie z zabawkami, ale na pewno stacjonarnie, nie w internecie. Także ogólnie to jest u mnie rzadkość, żeby kupować figurki właśnie w sklepach takich no, stacjonarnych, bo rzadko w nich bywam, ale tego akurat tukana właśnie kupiłam stacjonarnie. I na przykład tak jak ja niezbyt często korzystam z takich, korzystam z takich sklepów, powiedziałabym, normalnych, nieinternetowych, no to oczywiście w opisie tego filmu oraz tutaj na ekranie możecie zobaczyć, w jakich sklepach możecie kupić właśnie tego tukana. Tutaj chodzi tylko oczywiście o strony takie online i wszystkie linki właśnie do tych stron będą jak zawsze podane w opisie tego filmu. Natomiast gdybym miała podsumować tą figurkę, to bardzo ją polecam. Uważam, że jest naprawdę prześliczna i mm, też bardzo realistyczna. Także jeżeli lubicie właśnie te takie realistyczne figurki, to powinna Wam się spodobać.